Monopol gospodarzy przełamany po triumfie Podwód i Ludwikowa, tym razem rozgrywane w Wólce Łękawskiej eliminacje w gminnych mistrzostwach w grillowaniu wygrała ekipa z Łękawy. Do pokonania miała jednak godnych przeciwników. Oprócz gospodarzy drużyny z Wólki w szranki stanęli też kucharze amatorzy z Mokracza, Kielchinowa, Zawadowa, Bukowej i Janowa. 7 grillujących ekip zapewniło nam emocje przez cały czas rozgrywki, no a przede wszystkim dostarczyło wielu smakołyków.
Przygotowania były cały tydzień i jeszcze wcześniej troszeczkę też, ale ostatni tydzień był bardzo brany pod uwagę. Były próby, próby grilla i uważam, że no, to przyniosło skutki takie, jakie są, tak? I wyniki, jakie mamy.
No, sukces na pewno całego naszego zespołu tutaj, który braliśmy. No, to co tutaj pan sołtys powiedział, no wcześniejsze próby, no i dodatki nasze, które myśmy dodawali, nie?
Jedność.
No i ten zając pojawił się na tym naszym stole i może ten zając zrobił to pierwsze miejsce nasze, tak?
Karczek to nie był taki zwykły, tylko był właśnie nadziewany i może i to przeważyło wagę naszego zwycięstwa. Także to nie było takie normalne, jak na każdym grillu domowym. Na pewno było tam troszkę lasu. <laughs> Na pewno troszkę przypraw egzotycznych. No i resztę to już zostaje dla nas.
Zanim jednak jury mogło przystąpić do oceniania, trzeba było wszystkie frykasy przygotować. Jak zwykle liczyła się pomysłowość, kunszt kuchenny, odpowiednia technika grillowania i sam sposób podania potrawy. Emocji nie brakowało.
To już trzecie eliminacje i trzeci dowód na to, że mieszkańcy gminy potrafią się bawić. Imprezę w Wólce Łękawskiej możemy zaliczyć do udanych i podziękować gospodarzom za wspaniałą atmosferę.
To właśnie to zaangażowanie, to wszystko to jest najważniejsze, najważniejsza dobra zabawa przede wszystkim, aby wszyscy tutaj u nas dobrze się czuli, nie? Nieważne, które miejsce dzisiaj Wólka Łękawska zajęła, najważniejsze jest to, że chcieli tutaj uczestniczyć w tym grillowaniu.
No i tak jak mówię, no najważniejsza jest dobra zabawa, a przede wszystkim, no wiadomo, było 7 sołectw, nie trudne.
To były właściwie najliczniejsze i najtrudniejsze eliminacje, bo właśnie aż 7 ekip wystartowało, więc miejsce i tak bardzo dobre, prawda?
Tak, no i to jest właśnie 7 ekip wystartowało i tak jak mówię, że to może i o tym zadecydowało, że jury miało właśnie trudną decyzję do podjęcia.
Bo przecież tak naprawdę minimalną ilością punktów się różniły oceny, prawda?
Tak, zgadza się. Ja, tak jak mówię, podkreślam to. Chciałem podziękować także wszystkim za udział w tym grillowaniu. Swoim tutaj jako gospodarz także im dziękuję za to wspólną, za to, że chcieli uczestniczyć w tym grillowaniu. No i skończyło się jak skończyło. Gratuluję Łękawie. Najważniejsza jest dobra zabawa.
Przed nami teraz grillowanie w Postękalicach. Za 2 tygodnie spotykamy się w Dobrzelowie. Finał przewidziano 2 sierpnia w Niedyszynie. Zapraszamy.